Dzisiaj przedstawione strategiczne studium lokalizacyjne to opracowanie konkretnych przebiegów tych 10 szprych, 10 tras kolejowych, które będą prowadzić do Centralnego Portu Komunikacyjnego. Każde jeszcze wielowariantowe, bo to jest moment, żeby poddać je konsultacjom społecznym, środowiskowym, po których będziemy już dla wybranego przebiegu występować o zgody środowiskowe. Tak mówiąc obrazowo, ponad 70 metrów kwadratowych map, one zostały opracowane, więc ten etap osiągnęliśmy. W tym komponencie kolejowym, no to właśnie teraz konsultacje, uzgodnienia i występowanie, uruchamianie procedur zgód środowiskowych. No pewnie oczywiście w pierwszym etapie nie dla wszystkich 10 szprych, nie dla całego 1600 kilometrów nowych linii. Tu tym warunkiem sine qua non absolutnie kluczowym jest kolej dużych prędkości Warszawa, CPK Łódź, 15 minut z Warszawy, 28 minut z Łodzi. Później pewnie ciut później albo w tym samym momencie przedłużenie do tego znanego już wielu Y, czyli do Poznania i do Wrocławia, dokończenie, dociągnięcie centralnej magistrali kolejowej do CPK, do portu lotniczego i później dalej na północ, no i już kolejne, kolejne szprychy.